Jurgen Klopp w Liverpoolu stworzył drużynę, która jest jedną z najlepszych na świecie. Liga Mistrzów w poprzednim sezonie, w tym spektakularne zwycięstwo w Premier League. Niemiecki szkoleniowiec zupełnie odmienił losy angielskiego klubu. Gdy go obejmował, nikt nie myślał, że Klopp osiągnie tak wielkie sukcesy. Ich podstawą była przede wszystkim gruntowna przebudowa składu, który Jurgen zastał, gdy przybył do miasta Beatlesów. W dzisiejszym odcinku chciałbym odpowiedzieć wam na pytanie, jak wartość Liverpoolu wzrosła pięciokrotnie od pojawienia się Jurgena Kloppa. Zapraszam do oglądania. Jurgen Klopp na Anfield pojawił się na początku sezonu dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście po tym, jak rozstał się z Borussią Dortmund. Niemiecki szkoleniowiec miał odmienić zespół Liverpoolu i nawiązać do dawnych lat świetności tego klubu. Klopp zadebiutował w roli pierwszego szkoleniowca the Reds w meczu przeciwko Tottenhamowi. Padł wtedy bezbramkowy remis. Cofnijmy się do tego wydarzenia i spójrzmy, jak wtedy wyglądał skład Liverpoolu. W bramce stał Mignolet, linię obrony tworzyli Moreno, Sakho, Skrtel oraz Clyne. Pomoc składała się z takich piłkarzy jak Emre Can, Lucas Leiva, James Milner, Adam Lallana i Philippe Coutinho. Najbardziej wysuniętym piłkarzem był wtedy Divock Origi. Na ławce niemiecki szkoleniowiec miał takich piłkarzy jak Adam Bogdan, Kolo Touré, Jerome Sinclair, João Carlos Teixeira czy Conor Randall. Delikatnie mówiąc, nie była to imponująca jedenastka. Z jej pomocą Klopp z pewnością nie zdobyłby ani Ligi Mistrzów, ani Mistrzostwa Premier League. Potrzebna była gruntowna przebudowa zespołu. Obecnie jedenastka Liverpoolu w żaden sposób nie przypomina tej, z którą Klopp debiutował w meczu z Tottenhamem. W bramce Alisson, w obronie Robertson, Van Dijk, Gomez i Alexander Arnold. Linia pomocy to Wijnaldum, Fabinho i Henderson. W ataku zabójcze trio Sadio Mane, Mohamed Salah i Roberto Firmino. Jak widać, odejście Philippe Coutinho, który w tamtym momencie był kluczową postacią the Reds, nie przeszkodziło świętować ogromnych sukcesów. Wróćmy jednak do pytania postawionego na początku materiału. Według wyliczeń Forbesa drużyna Liverpoolu obecnie jest wyceniana na jeden przecinek osiemdziesiąt trzy miliarda funtów. W porównaniu do początku ery Kloppa na Anfield jest to około pięciokrotnie więcej. Wtedy drużynę Liverpoolu wyceniano na około trzysta sześćdziesiąt milionów funtów. Co prawda wydano duże pieniądze na transfery Van Dijk'a czy Alissona, jednak trzeba pamiętać, że piłkarze tacy jak Sadio Mane, Mohamed Salah czy Roberto Firmino zostali ściągnięci za nie więcej niż trzydzieści sześć milionów funtów. Obecnie ci piłkarze są warci kilka razy więcej. Trzeba też wspomnieć o Andym Robertsonie czy Trencie Alexandrze Arnoldzie. Pierwszy na Anfield trafił za osiem milionów funtów, natomiast drugi jest wychowankiem klubu. Były piłkarz Liverpoolu Jamie Carragher trafnie podsumował Jurgena Kloppa i obecną sytuację Liverpoolu. Liverpool nie kupuje supergwiazd, tylko tworzy supergwiazdy. Klopp nie ma na to wystarczająco dużo pieniędzy na transfery. Wszystkich fanów futbolu zapraszam do darmowej przeglądarkowej gry football team kropka p l. Link znajdziesz w opisie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, do usłyszenia.